Baranku Boży, Ty pokonałeś zło i obmyłeś świat z grzechów. Pobłogosław te pokarmy mięsne i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego, jakie Ty spożywałeś z apostołami podczas ostatniej wieczerzy. Chryste, nasze życie i zmartwychwstanie, pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy, dzieląc się z nimi w gronie rodziny i bliskich, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty w domu Ojca, gdzie żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Wszystkim przed pokropieniem jeszcze naszych przygotowanych potraw świątecznych życzę wesołych świąt, tego, abyśmy odnajdywali w nich ducha chrześcijańskiego, abyśmy patrzyli na to, co niewidzialne. Często zabiegamy o to, co widzialne, o to, co mamy zjeść, czym się mamy okryć, czym jeździć, gdzie mieszkać. Ale święta są okazją pomyślenia o tym, co niewidzialne. Życzę, żeby chociaż każdy z nas znalazł dłuższą chwilę refleksji na ten temat. Niech Bóg nam wszystkim błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokropimy teraz wodą święconą te koszyczki, które są tutaj, również te, które wy gdzieś tam jeszcze macie, trzymacie w swoich rękach.
Wielce Szanowni Państwo, Kraków był zawsze miastem specyficznym, a rynek był tym miejscem, w którym wszyscy się gromadzili przy okazji różnego typu uroczystości, świąt. Tutaj dyskutowano, tutaj podejmowano decyzje. Potem jak Kraków się rozszerzał, wychodził poza mury, ta rola rynku częściowo zniknęła. Przyjechali do Krakowa. Proszę przyjąć najlepsze życzenia zdrowych, spokojnych, wesołych świąt, aby ten czas upłynął mile w gronie rodzinnym. Wszystkiego dobrego.
Przyjaciel, sługa. Pragnąłem mu służyć przez 39 lat, dlatego zawsze poprawiam. Nie czuję się przyjacielem. Czuję się sługą, wiernym synem. Zawsze zwracam się do niego Ojcze. Był dla nas Ojcem, mimo że zostanie świętym, będzie zawsze Ojcem. Dla mnie i dla wszystkich, którzy są tu zebrani, dla Krakowa.
7 dni zostało. Cieszymy się już dzisiaj. Myślę, że to zgromadzenie wielkie, wielkie zgromadzenie na tym rynku krakowskim to już jest wyraz miłości w stosunku do niego i wdzięczności, wielkiej wdzięczności.